W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Canisius College opublikował wyniki badania, które zmusiło do nowego spojrzenia na praktykę wspólnego snu z psami. Uczestnikami tej obszernej ankiety było ponad tysiąc australijskich właścicieli psów. Co ona wykazała? Okazało się, że u ludzi dzielących łóżko ze swoimi pupilami obserwuje się pewne ciekawe prawidłowości. O czym dokładnie mowa? Zgódźcie się, jest coś wyjątkowego w kończeniu dnia w towarzystwie swojego futrzastego przyjaciela. Ledwo co układacie się pod kołdrą, a pies bez zwłoki wskakuje do was. Czy można się oprzeć tym objęciom unoszącym w świat snów? Ale czy na pewno warto pozwalać psu spać w waszym łóżku? Ciekawostka. Badania dowodzą, że podczas wspólnego snu psy dostosowują swój rytm serca i częstotliwość oddechu do ludzkich. Wskazuje to na głęboką, podświadomą więź między wami a waszym czworonożnym towarzyszem, podczas gdy oboje podróżujecie po krainie snów. W dawnych czasach psy instynktownie zbijały się w gromadę do snu, aby ogrzewać się nawzajem i czuć się bezpiecznie. To całkiem logiczne, bo sen to okres ich maksymalnej bezbronności. Dlatego gdy wasz pies przytula się do was w zaciszu nowoczesnej sypialni, w gruncie rzeczy podąża za pradawnymi instynktami związanymi z bezpieczeństwem i zaufaniem. Właśnie takie nocne uściski kładą fundament pod zaufanie i przyjaźń, które nie znikają wraz z porannym dzwonkiem budzika. Wróćmy do odkrycia badaczy, gdzie okazało się, że około dwie trzecie właścicieli prawie nie zauważa, aby obecność psów w jakikolwiek sposób zakłócała ich nocny odpoczynek. Imponujące, prawda? Istnieje też inne badanie, w ramach którego kobietom śpiącym ze swoimi pupilami założono opaski fitness. Wyniki okazały się dość zabawne. Okazało się, że nawet najmniejszy ruch pupila znacznie zwiększał prawdopodobieństwo, że kobieta zacznie się wiercić. Ale najciekawsze jest co innego. Zdecydowana większość uczestniczek nawet tego nie była świadoma. To daje do myślenia, prawda? Wynika z tego, że nasze psy rzeczywiście mogą się trochę kręcić i przeszkadzać nam w nocy, ale my nie łączymy tego z porannym zmęczeniem. Sprawia to wrażenie, jakby to poczucie komfortu i bezpieczeństwa, które dają nam pupile, z nawiązką rekompensowało te niewielkie nocne niedogodności. Ale nie spieszcie się z wygodnym układaniem się ze swoim czworonożnym sąsiadem z łóżka. Amerykańska Akademia Medycyny Snu podkreśla, że ogromna liczba ludzi cierpi na zaburzenia snu, w tym bezsenność i bezdech senny. Mowa o milionach.
Przerywany sen negatywnie wpływa na pracę mózgu. Dla pełnowartościowego odpoczynku konieczne jest przejście w ciągu nocy przez wszystkie cztery fazy snu kilkukrotnie, z których każdy cykl trwa około dziewięćdziesiąt minut. Proste obliczenia pokazują, że dla utrzymania szczytowej formy większość z nas potrzebuje od siedmiu do ośmiu godzin praktycznie nieprzerwanego snu. Niedobór jakościowego odpoczynku może poważnie uderzyć w zdolność koncentracji, uczenia się, generowania kreatywnych pomysłów i podejmowania przemyślanych decyzji. Więc chociaż sen w objęciach z psem przynosi ogromne pocieszenie, niezwykle ważne jest zachowanie równowagi. Musimy zapewnić sobie nieprzerwany odpoczynek, aby budzić się pełni sił i gotowi na wyzwania nowego dnia. Czy wiecie, że istnieją psy służbowe, które są specjalnie szkolone do spania obok osób przeżywających zespół stresu pourazowego? Ich nocna obecność jest uznawana za potężny czynnik uspokajający, który przynosi ulgę tym, którzy nie mogą znaleźć spokoju z powodu dziennych przeżyć. Ludzie, których praca wiąże się z codziennym wysokim poziomem stresu, opowiadali, że ich niepokój i problemy ze snem zaczęły ustępować, gdy tylko zaczęli dzielić sypialnię z psem. Wygląda na to, że miarowy oddech psa i ciepło jego ciała potrafią czynić prawdziwe cuda, uspokajając rozgorączkowany umysł. I bądźmy szczerzy, kto z nas jest w stanie zignorować ciche, natarczywe pukanie łapą w drzwi sypialni? Pojawienie się psa w domu wpływa nie tylko na ogólną atmosferę, ale i na jego skład mikrobiologiczny. Dane naukowe świadczą o tym, że kontakt z naszymi futrzastymi towarzyszami i mikroorganizmami, które przenoszą, może w rzeczywistości przynieść korzyść naszemu zdrowiu, wzmacniając układ odpornościowy. Co do dzieci, dorastanie obok pupili, zwłaszcza w pierwszym roku ich życia, może zmniejszyć ryzyko rozwoju w przyszłości alergii na zwierzęta, roztocza kurzu i pyłki. Ale korzyści nie ograniczają się do profilaktyki kataru. Obecność psa korzystnie wpływa na ogólne samopoczucie. Odczuwacie stres? Zaledwie kilka minut głaskania pupila może znormalizować ciśnienie krwi. Więc wasze coroczne wieczorne uściski ze szczeniakiem to coś więcej niż tylko sposób na ogrzanie nóg. Niemniej jednak ten sam mikrobiologiczny koktajl, wzmacniający odporność, może przynieść do domu i niechcianych towarzyszy, takich jak patogenne bakterie, wirusy czy pasożyty.
W szczególności, jeśli wasz układ odpornościowy jest osłabiony lub na ciele macie niegojącą się ranę, warto dwa razy się zastanowić, zanim podzielicie łóżko ze zwierzęciem. A tym, którzy cierpią na alergię lub astmę, sąsiedztwo psiego pyska na poduszce może sprowokować zaostrzenie objawów. Nawet jeśli wasz pupil należy do tak zwanych ras hipoalergicznych. Jak się okazało, alergeny znajdują się nie tylko w sierści, ale i w ślinie oraz cząsteczkach skóry. Jednak jedno to delikatnie odesłać pupila na jego miejsce, gdy sam prosi się do was, a zupełnie inna sytuacja, gdy sami go wołacie do łóżka, a on demonstracyjnie odmawia. W czym więc leży przyczyna, dlaczego pies nie chce spać z wami? Wiele psów uwielbia to poczucie bezpieczeństwa i komfortu, którego doświadczają w łóżku właściciela. Ponadto węch dla psa to prosta droga do ośrodka przyjemności w mózgu. Ponieważ my, ludzie, mamy tendencję, że tak powiem, do przesiąkania pościeli własnym zapachem, włączając w to pot, staje się ona prawdziwym skupiskiem naszego aromatu. Dla pupili zorientowanych na zapachy, sen w miejscu, które całkowicie pachnie właścicielem, to szczyt marzeń. Jednak, podobnie jak u ludzi, psy mają swoje preferencje. Być może nadmierna miękkość materaca im nie odpowiada i woleliby spać na twardszej powierzchni. Albo odpycha ich zapach proszku do prania lub faktura pościeli. Nie zapominajmy też o starszych psach lub pupilach z problemami zdrowotnymi. Dla nich wskoczenie na łóżko może być prawdziwym wyzwaniem. W takim przypadku specjalne schodki dla zwierząt lub niewielkie przemeblowanie mogą uczynić wasze łóżko bardziej dostępnym i atrakcyjnym dla nich. Czy warto więc wpuszczać psa do swojego łóżka? Badanie wykazało, że około połowa respondentów w wieku od osiemnastu do siedemdziesięciu ośmiu lat potwierdziła, że ich pies śpi bezpośrednio w ich łóżku, zajmując tam honorowe miejsce. Jeszcze około dwadzieścia procent uczestników zauważyło, że ich psy śpią w pobliżu, ale nie w samym łóżku, wybierając dla siebie inne przytulne miejsce w sypialni. Pozostałe trzydzieści jeden procent ankietowanych woli, aby ich pupile nocowały poza sypialnią właściciela. Naukowcy użyli również kamer termowizyjnych, aby określić, które dokładnie miejsca w łóżku zajmują psy. Okazało się, że jeśli w łóżku śpi para, to pupil najczęściej układa się u ich stóp lub dokładnie po środku. Ludzie śpiący samotnie najczęściej znajdują swojego pupila zwiniętego na wysokości klatki piersiowej, dokładnie tam, gdzie zwykle znajduje się partner. W łóżkach jednoosobowych psy z reguły śpią na podłodze lub jeśli wchodzą na górę, to również na wysokości klatki piersiowej.
Co ciekawe, około jedna trzecia wszystkich psów woli na noc wchodzić pod kołdrę. Czy warto więc gościnnie otwierać drzwi swojej sypialni dla psa? To wasza osobista decyzja. Jeśli przestrzegacie podstawowych środków ostrożności dla zdrowia i bezpieczeństwa wszystkich domowników, na przykład regularnie zmieniacie pościel, to nic nie stoi na przeszkodzie, abyście i wy, i wasz pies cieszyli się wysokiej jakości wspólnym odpoczynkiem. Ankieta z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wykazała, że siedemdziesiąt sześć procent właścicieli psów pozwala swoim pupilom spać z nimi w nocy. Być może jesteście w ich gronie i nie ma w tym nic złego. Ale z jakich powodów psy tak bardzo pragną układać się obok właścicieli? Prawdziwe motywy leżą głębiej niż tylko miłość do miękkich poduszek. Przeanalizujmy więc dziesięć przyczyn, dla których wasz pies może chcieć spać obok was i czy jego odmowa świadczy o braku miłości. Gdzie śpi? Przy głowie czy w nogach? Przeanalizujemy również siedem typowych pozycji do snu i rozszyfrujemy ich znaczenie. Oglądajcie do końca. I zanim ułożycie się pod kołdrą, subskrybujcie nasz kanał. Kto nie odczuwa fali radości, gdy jego pies postanawia dotrzymać mu towarzystwa w łóżku? Kto jest w stanie powstrzymać się i nie pogłaskać lub nie przytulić go, gdy tylko znajdzie się na górze? Tylko spójrzcie na te ogromne brązowe oczy i uroczą puszystą mordkę. Są naprawdę nieodparte. Niektóre psy właśnie tego oczekują. Kiedy wasz pies wchodzi wam do łóżka, a wy zaczynacie go pieścić, najprawdopodobniej traktuje to jako nagrodę za swoje działanie. Jak wie każdy, kto zajmował się szkoleniem, większość psów doskonale reaguje na pochwałę i nagrodę. Po tym, jak wasz pies kilka razy otrzyma aprobatę za wejście do łóżka, w gruncie rzeczy utrwalacie u niego ten nawyk na każdą noc. Chociaż towarzystwo ukochanego właściciela jest niewątpliwie ważne, jest jeszcze jeden czynnik, który ma decydujące znaczenie dla spokoju waszego psa. To rutyna. Psy uwielbiają porządek. Posiadają zadziwiająco dokładne poczucie czasu jak na gatunek, który nie wynalazł zegarków. Jasne zrozumienie tego, co, kiedy i w jakiej kolejności nastąpi, pomaga im czuć się pewnie w tym dziwnym, ludzkim świecie. Jeśli wasz pies od szczenięcia spał z wami, to do momentu osiągnięcia dojrzałości nocna wizyta w waszym łóżku najprawdopodobniej stała się nieodłączną częścią jego rytuału zasypiania. Starych nawyków trudno się pozbyć i chociaż teraz zajmuje znacznie więcej miejsca niż w dzieciństwie, wciąż potrzebuje porcji nocnych uścisków, zanim będzie mógł spokojnie zasnąć. Psy to istoty, dla których zapachy odgrywają ogromną rolę, znacznie większą niż dla ludzi.
Używają swojego fenomenalnego węchu do poznawania świata tak samo, jak my używamy wzroku, a zapach właściciela obok często daje im poczucie ukojenia. Właśnie dlatego niektóre psy mogą kraść rzeczy właściciela i wąchać je we śnie. Ale co może pachnieć wami silniej niż skradziony długopis czy para skarpetek? Tylko wy sami. Śpiąc obok, wasz pies przez całą noc wdycha wasz uspokajający i relaksujący zapach, co sprawia, że jego sen jest głębszy i spokojniejszy. Kiedy pierwszy człowiek spojrzał na dzikiego wilka i dostrzegł za jego groźnym, kłującym wyglądem uroczego szczeniaka, pragnącego miłości, jedną z pierwszych komend, której nauczył swojego nowego przyjaciela, była strzeż. Nawet najbardziej domowy i rozpieszczony pupil potrafi w jednej chwili zamienić się w kłębek sierści i kłów, jeśli poczuje zagrożenie dla swojej ludzkiej rodziny. Wasz pies może spać z wami w łóżku, ponieważ zdaje sobie sprawę z waszej bezbronności we śnie i decyduje, że potrzebujecie osobistego ochroniarza do pilnowania. Z drugiej strony, czasami wasz pies uważa, że to nie on potrzebuje ochrony. Łatwo przeoczyć, że psy żyją w świecie pełnym niezrozumiałych zjawisk. Wiele znanych nam rzeczy, czy to burza, czy hałas przejeżdżających samochodów, z punktu widzenia psa są niezrozumiałymi i przerażającymi wydarzeniami. Wasz pies polega na was jako na jedynej stałej, która pomaga mu orientować się w tym świecie. I kiedy nadchodzi czas snu, najbardziej bezbronny okres doby, jest całkiem naturalne, że chce widzieć obok swojego dużego i silnego obrońcę, który zapewni mu bezpieczeństwo. Jak już mówiliśmy, psy żyją w świecie pełnym zagadek. Jednak czasami pragnienie psa, by stale przebywać obok właściciela, może przybierać niezdrowe formy. Jeśli zauważycie, że wasz pies natarczywie trzyma się blisko nie tylko przed snem, ale i po przebudzeniu, i jeśli od wielu lat nie możecie spokojnie pójść do toalety w samotności, to prawdopodobnie macie psa rzepa. Ten syndrom otrzymał swoją nazwę od tego, że cierpiące na niego zwierzęta dosłownie przyklejają się do swoich właścicieli. Nie mając możliwości bycia blisko człowieka, nawet w sąsiednim pokoju, odczuwają ostry lęk separacyjny, który może objawiać się szczekaniem, skomleniem, niszczeniem mebli lub desperackimi próbami opuszczenia pomieszczenia. Syndrom rzepa najczęściej występuje u psów, które zbyt wcześnie zostały oddzielone od matki, u zwierząt, które przeżyły traumę psychiczną, a także u ras wyhodowanych do bliskiej interakcji z człowiekiem, na przykład u psów pokojowych czy pasterskich. Jednocześnie, niezależnie od rasy, jedną z najbardziej oczywistych przyczyn, dla których pies spogląda na wasze łóżko, jest to, że jest ono po prostu znacznie wygodniejsze niż jego własne. Uściślijmy, nie twierdzimy, że oszczędzacie na komforcie swojego pupila. Legowiska dla psów są wspaniałe, ale raczej nie znajdzie się w nich puchowa kołdra, kilka poduszek i materac ortopedyczny. Ludzkie łóżka są miękkie, ciepłe, a do tego wyposażone w żywy termofor w waszej osobie. Niektóre psy lubią również spać, kładąc głowę na poduszce. Opcja, która rzadko jest przewidziana w designie legowisk dla psów. Rasy o spłaszczonej kufie, takie jak mopsy czy buldogi, często mają trudności z oddychaniem w nocy. Takim psom może być łatwiej spać z uniesioną głową, ponieważ zmniejsza to nacisk na drogi oddechowe. Czy kiedykolwiek obserwowaliście, jak psy śpią zbite w szczenięcą gromadę? To kolejny instynkt odziedziczony po wilczych przodkach. Im więcej osobników śpi obok siebie, tym więcej uszu nasłuchuje ewentualnego niebezpieczeństwa. Ponadto wilki przeważnie zamieszkują chłodne regiony, a sen w dużej, puszystej gromadzie był dla nich sposobem na ogrzanie się przed wynalezieniem kaloryferów, koców i ciepłych ludzkich objęć. Wasz domowy pies najprawdopodobniej postrzega was jako członka swojego stada, dlatego instynktownie dąży do spania obok was. I to nie wszystko. Jedną z kluczowych różnic między ludzkim a psim łóżkiem jest to, że to pierwsze jest zazwyczaj umieszczone wyżej. W końcu przeciętny człowiek jest wyższy od przeciętnego psa. Ale wasz pies może to postrzegać inaczej. Z jego punktu widzenia wasz wysoki materac to nie tylko miejsce do spania, ale i punkt obserwacyjny. Sen na podwyższeniu daje psu znacznie lepszy widok niż z poziomu podłogi. Chociaż w warunkach waszego pokoju to prawdopodobnie tylko nieznacznie poprawia widok na tapetę. Jeśli istnieje prawdopodobieństwo waszej ciąży lub ciąży waszego partnera, a wasz pies nagle zaczął wchodzić do łóżka i zachowywać się niezwykle przywiązanie, być może warto zrobić test. Ciąży towarzyszą zmiany hormonalne w organizmie, których zapach wyczuwają psy. Będąc zwierzętami stadnymi, często instynktownie dążą do pomocy ciężarnym lub karmiącym członkom stada. Wasz pies może przychodzić do łóżka, chcąc okazać wam swego rodzaju wsparcie emocjonalne. Inna opcja. Możecie być chorzy. Psy słyną ze swojej zdolności do wykrywania chorób, dlatego psy medyczne są niezastąpionymi pomocnikami dla osób z chorobami przewlekłymi. Podobnie jak w przypadku ciąży, jeśli pies czuje, że członek jego stada jest chory lub ranny, najprawdopodobniej spróbuje zrobić wszystko, co w jego mocy, aby wam pomóc. Teraz wisienka na torcie. W którym dokładnie miejscu śpi wasz pies?
Gdy pies znajdzie się w łóżku, staje przed wyborem, gdzie dokładnie się ułożyć. Przy waszej głowie czy w nogach? Przytula się do waszego boku czy kładzie się prosto na was? Dalej przeanalizujemy siedem różnych pozycji, w których może spać wasz pies i ich znaczenie. Sen u wezgłowia łóżka zapewnia psu dostęp do dwóch strategicznie ważnych obiektów. Po pierwsze, do drzwi. Układając się u podnóża łóżka, pies jest bliżej wyjścia i jako pierwszy zauważy każdego nieproszonego gościa. Po drugie, do waszych stóp. Psy uwielbiają stopy. Stopy mają tendencję do pocenia się, a pot zawiera ślady feromonów, które mogą przekazać psu masę informacji o was, od stanu emocjonalnego po zdrowie fizyczne. Tyłem do was. Taka pozycja może wydawać się obraźliwa, ale w rzeczywistości jest wręcz przeciwnie. W tylnej części ciała psa znajdują się gruczoły zapachowe, wydzielające feromony o zapachu bardzo podobnym do tego, który wasz pies wyczuwa w waszym pocie. Psy uwielbiają kopać. Możecie myśleć, że wasz pupil lubi przekopywać wasz ogród, bo albo chowa, albo szuka kości, ale przechowywanie jedzenia to tylko jedna z przyczyn, dla których wasz pies lubi brudzić łapy. Psy kopią również, aby zbudować sobie schronienia do snu, zachowanie sięgające korzeniami do ich dzikich przodków wilków. Dziura w ziemi może nie brzmieć jak doskonałe miejsce do snu, ale dla waszego psa najprawdopodobniej będzie zadziwiająco wygodna. Pies będzie spał plecami do pleców z innym psem lub człowiekiem tylko wtedy, gdy ma z tą osobą głęboką, kochającą więź. Sen plecami do was niesie te same ryzyka, co sen tyłem do was, ale zakłada również, że jego brzuch jest otwarty na atak. Przestrzeń między waszymi nogami oferuje ciepłe, chronione otoczenie, podobne do nory. Dla psów ta pozycja może wydawać się niewiarygodnie bezpieczna i pocieszająca, zwłaszcza jeśli są z natury lękliwe lub miały w przeszłości nieprzyjemne doświadczenia. Wybierając podnóże łóżka, wasz pies pokazuje, że lubi być blisko was, ale ceni sobie również posiadanie własnej przestrzeni. Ta pozycja pozwala mu pozostać w kontakcie, nie będąc nadmiernie natrętnym, co może być oznaką pewnego siebie i zrównoważonego psa. To idealny złoty środek. Wystarczająco blisko, aby czuć się bezpiecznie i w kontakcie, ale wystarczająco daleko, aby się wyciągnąć i mieć trochę niezależności. Sen u podnóża łóżka stawia również waszego psa w idealnej pozycji do obserwacji pokoju i wejść. Wybór spania na waszej poduszce to jeden z najczulszych i najbardziej intymnych wyborów, jakiego może dokonać wasz pies.
W tym miejscu wasz zapach jest najsilniejszy i śpiąc tam, wasz pies dąży do bycia jak najbliżej was. To znak, że kocha waszą obecność i znajduje pocieszenie w bliskości z wami, nawet gdy śpicie. Ponadto, będąc tak blisko waszej głowy, może czuć się bardziej chroniony, wiedząc, że jest obok was, jeśli coś się stanie w nocy. Psy często lubią się przemieszczać w nocy. Spanie osiem godzin bez przerwy to głównie ludzki nawyk w naszych czasach. W przeszłości zarówno ludzie, jak i ich psy kładli się spać o zmierzchu, budzili się w nocy, aby sprawdzić zwierzęta, dorzucić drewna do ognia, a potem znowu spali do rana. Wybór podłogi zamiast waszego łóżka może sygnalizować, że wasz pies szanuje waszą przestrzeń i ma zdrowy poziom niezależności. Rozumieją, gdzie mogą się znajdować w stosunku do was, pokazując, że są świadomi swojego miejsca w domu. Psy, które śpią przy drzwiach, często wykazują naturalne zachowania obronne. Układając się przy wejściach do domu, faktycznie przejmują rolę strażnika. To miejsce pozwala im śledzić wszelkie potencjalne zagrożenia lub nietypową aktywność dziejącą się na zewnątrz lub wewnątrz domu. Wybór własnego legowiska wskazuje na zdrowy poziom niezależności. Wasz pies czuje się na tyle pewnie w swoim otoczeniu, aby cieszyć się własną przestrzenią. Ten wybór może również sugerować, że ma silne poczucie własnego ja i czuje się komfortowo sam, co jest oznaką dobrego zdrowia psychicznego i zrównoważonego zachowania. Psy, które śpią pod meblami, często szukają poczucia bezpieczeństwa i komfortu. To zachowanie przypomina ich dziedziczne instynkty znajdowania przestrzeni podobnej do nory, która wydaje się bezpieczna i chroniona przed zagrożeniami. Pod stołem lub biurkiem wasz pies może czuć się bardziej chroniony, ponieważ zamknięta przestrzeń oferuje barierę ochronną i pomaga mu radzić sobie z lękiem lub nerwowością. Psy, które wybierają spanie na kanapie lub fotelu w salonie, często mają silne pragnienie bycia zintegrowanymi z rodzinnymi wydarzeniami, nawet podczas odpoczynku. To zachowanie sugeruje, że uważają się za część stada i chcą pozostać zaangażowane w społeczną dynamikę domu. Wybierając centralne miejsce, takie jak kanapa, pozostają w kontakcie z miejscem, gdzie rodzina spędza dużo czasu. Psy, które przemieszczają się, aby spać w różnych miejscach, mogą wykazywać naturalną czujność. Zmieniając miejsce snu, mogą obserwować różne części domu w różnym czasie. To zachowanie może wskazywać na instynkt obronny, gdy pies czuje odpowiedzialność za ochronę i obserwację domu ze wszystkich stron.
Tak jak ludzie, psy mogą zmieniać miejsce snu w zależności od tego, gdzie im jest najwygodniej w danym momencie. A teraz najważniejsze pytanie do Was. Czy wasz pies śpi z wami w łóżku? I jeśli tak, to które miejsce zazwyczaj wybiera? Opowiedzcie w komentarzach. Bardzo nas ciekawią wasze historie. Jeśli ten film był dla was pomocny i interesujący, nie zapomnijcie dać lajka, subskrybować nasz kanał i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków o waszych puszystych przyjaciołach. Podzielcie się tym filmem z innymi właścicielami psów.